Kategoria półśrednia i bardzo dobre warunki fizyczne jednego i drugiego zawodnika. Wiek również zbliżony, doświadczenie także.
Krzysiek Śmigacz, trzy porażki z rzędu. No, czas się odbudować, ale Bartek Wieczorek, szczególnie walcząc o siebie, na pewno ma trochę inny plan na ten pojedynek.
No i przypominamy Państwu, że to są pojedynki półamatorskie, półzawodowe, w związku z czym nie ma dźwigni skrętnych, nie ma kolan, które kierowane są w głowie, w głowę rywala, nie ma także akcji łokciami.
I to, co już wspomniałeś, rundy trwają trzy minuty. Oczywiście trzy. Szybkie sprowadzenie pojedynku do parteru w wykonaniu Bartosza Wieczorka i zobaczymy, jak poradzi sobie, będąc w tej motylej gardzie swojego rywala.
Uważaj na palce czerwone.
W tej chwili dwie akcje z góry w wykonaniu Wieczorka. Teraz tylko przejść nogi i sytuacja będzie już zdecydowanie lepsza. Dochodzą te ciosy.
Tak, myślę, że spokojnie mógłby postawić na jeszcze większą ilość tych ciosów Bartek Wieczorek. Bo co uderzy, to, to trafia.
Przypominamy, że w walkach semi-pro rundy są trzyminutowe, dlatego szybko poszło. Oczywiście znów zejście do jednej nogi, takie bardzo proste i sytuacja już jest w zasadzie ustalona. Niewiele brakowało do półgardy, do, do bocznej, ale jest półgarda.
Akcja góra.
No i w tej chwili była szansa na dosiad, ale Śmigacz wykorzystał to rewelacyjnie i teraz to on ma dobrą sytuację, aby odwrócić losy tego pojedynku,
A, jest przetoczenie. Ale niepotrzebnie dał sobie wychwycić teraz tą nogę, bo to będzie kończyć się prawdopodobnie dokładnie tak, jak można było sobie to wymyślić. Próba łapania trójkąta rękoma, ale taki trójkąt tylko i wyłącznie na głowę raczej nie będzie zasadny, aby kończyć pojedynek. Kolano na brzuch, mocne ciosy. I na razie w tej rundzie ponownie koncert Bartosza Wieczorka.
który w tej chwili także wykorzystuje tę przewagę zasięgu, bo on ma bardzo duży zasięg, bardzo dużą rozpiętość. Za chwilę ta walka może się skończyć. Ucieka, kuli się w sobie do żółwia Krzysztof Śmigacz, ale są ciosy i jest już ręka położona, jest zapięty biceps, patrzy sędzia. Nie ma jednak zakończenia.
Troszeczkę za bardzo szarpie jeszcze to wszystko Wieczorek.
Jak nie lewa ręka, to może prawa.
Teraz wydawało się, jest głęboko. Tu nie ma co kombinować, nie ma co robić naprawdę filozofii fizyki kwantowej, to trzeba po prostu bić.
Ale już nie ma czasu.
Dobry prawy w kontrze.
No i teraz ku naszemu zaskoczeniu to Krzysztof Śmigacz tego parteru spróbował, ale na swoje nieszczęście, bo znów jest sytuacja, no, która dla niego korzystną nie jest.
Raczej był to akt desperacji wobec tego prawego, który poczęstował go rywal i
Patrz, a mówiliśmy o determinacji. Już jest rozciągnięty.
źle, źle nas zrozumiał. <laughs> Mama. Bez kombinowania, rozciągnięty rywal, dobra kontrola teraz Bartosza Wieczorka.
No to się musi skończyć.
To tak, to trzeba przerwać.
Stop, stop, stop.
Bo nie ma więcej sensu, aby obijana była głowa Krzyśka Śmigacza. Kolejne trzecie z rzędu zwycięstwo semi-pro Bartosza Wieczorka.
I pierwsze przed czasem, co jest niezwykle istotne.
Progres! Bartosz Wieczorek!